Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii Crypto News Light, czterdziesty siódmy odcinek. Jak zwykle zapraszam na wiadomości ze świata kryptowalut, technologii blockchain, a na końcu krótkie podsumowanie. Bez zbędnej zwłoki, zaczynamy! Na początku standardowo bitcoin kropka p l org i informacja od mojego partnera. Dzisiaj dostałem takiego maila. Crypto kropka com wprowadza zamianę M C O na C R O. Przestaje istnieć token M C O. Informacja oczywiście była też na Twitterze. Zostaną oczywiście użyteczności M C O i C R O połączone przed uruchomieniem mainnetu. Będzie uruchomiony własny mainnet. Będzie to dostępne tylko i wyłącznie w aplikacji crypto kropka com. dwudziestoprocentowy bonus, jeżeli ukończycie swojego swapa przed drugiego września dwa tysiące dwudziestego roku. I teraz swap, swap rate to jest oczywiście jedno M C O, to daje trzydzieści trzy, siedemnaście, dwadzieścia sześć, C R O, to jest dwadzieścia procent bonus, aczkolwiek z tego, co się orientuję, to może od razu pokażę, jest kolejny artykuł, jeśli chodzi o cenę. Cena M C O wzrosła o trzydzieści sześć procent, gdy uruchomiono swap. Jeden M C O wygeneruje trzydzieści trzy siedemnaście, chociaż tu była informacja, że jest trzydzieści, dobrze, trzydzieści trzy siedemnaście. No i już uruchomiony jest, słuchajcie, swap. Karta przyszła, gdzie się tutaj mam? Jest karta. E, słuchajcie, no ekosystem się rozwija. Także, także generalnie zobaczcie, że tutaj, jeśli chodzi o swap, to będzie używało, e, średniej ważonej wolumenu i tutaj ce-, cena będzie zależna od oczywiście zablokowanych C R O. Przy użyciu tej formuły każde M C O może być, e, zamienione na dwadzieścia siedem C R O i co ciekawe, później może zostać zwiększony do trzydziestu trzech C R O, do dwudziestoprocentowy bonus. Jeżeli masz zastejkowane pięćset M C O, przed wykonaniem swapa, twój M C O zostanie przekonwertowany w trzynaście tysięcy osiemset dwadzieścia C R O i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak jak mówiłem, M C O urosło o, M C O urosło o, mm, o dwadzieścia procent. No cóż można powiedzieć, no fajnie, że nie będzie już tej, już tej kolejnej waluty, będzie już tylko jedna, czekamy też na mainnet. No ja na razie trzymam sobie, stejkuję spokojnie. Kto ma kartę, kto używa, ja pracuję nad tym, dajcie znać, co sądzicie o tej karcie, czy używacie, czy wam się podoba. Ja osobiście film będę robił w niedługim czasie. Przechodzimy do kolejnego newsa. Goldman Sachs, złoto po dwa tysiące trzysta dolarów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a co z Bitcoinem? Jaka przyszłość czeka B T C? Pisze o tym Jacek Walewski. Goldman Sachs promuj-, proponuje, ponownie prognozuje kurs złota. Pytanie fanów, co będzie z B T C?
Co pomaga złotu? Pomaga też B T C. No cóż, B T C przez niektórych uważane przez cyfrowe złoto, przez innych przez, za złoto głupców. A ja uważam, że słuchajcie, coraz więcej osób otwiera oczy i widzi, co się dzieje na świecie. Widzi, co się dzieje z tradycyjnymi rynkami. Ten system pieniądza dłużnego musi upaść prędzej czy później. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, jaka ciekawa informacja. Zoran Spirówkowski pisze o tym, iż załamanie na rynku kryptowalut mogło być spowodowane manipulacją rynkową. No, popatrzcie, jak to wygląda. <laughs> No samo się stało, tak? Wydarzyło się to około piątej rano czasu uniwersalnego. I jak cały rynek mógł się, mógł się zawalić w taki sposób? Proszę bardzo, dwieście pięćdziesiąt milionów tetherów zostało wydrukowane. No cóż można powiedzieć, pewność, zobaczcie, giełdy, par, pewność par różnych, tak samo bitcoinowe. Powiem w ten sposób. Oczywiście, że była to manipulacja rynkowa. Co to innego mogło być? No, co ktoś se sprzedał akurat, nie? I na wszystkich giełdach wszystkie kryptowaluty. Sranie w banie, kręcą tym rynkiem jak cygan słońcem. Przechodzimy sobie dalej. Publicznie tradowalne firmy uruchamiają nowe koparki, chociaż mniej mają hash rate'u niż ich konkurencja. Oczywiście dwie czołowe firmy z branży górniczej z Chin ostatnio uruchomiły I P O. Canaan oczywiście i eBank Communications. Oba mają akcje zlistowane na Nasdaqu i oczywiście uruchomiły dwa, dwa, można powiedzieć, urządzenia A S I C-owe z hashrate'ami do sześćdziesięciu trzech terahaszy na sekundę. Oczywiście Bitmain, zobaczcie, Canaan uruchomił Avalon Miner sto jedenaście czterdzieści sześć Pro, sześćdziesiąt trzy terahasze, a eBank uruchomił E dwanaście plus pięćdziesiąt terahaszy. Oczywiście jest to zdecydowanie mniej niż Bitmain, ponieważ Bitmain na swojej S dziewiętnaście ma, z tego co pamiętam, zdecydowanie więcej. O ile pamiętam właśnie, zobaczmy, Bitmain sto, sto dziesięć terahaszy na sekundę w maju dwa tysiące dwudziestego roku. No i cóż, walka na rynku górniczym trwa. Tu oczywiście możemy też sobie rentowność, no rentowność Bitmaina jest największa, zużycie mocy, chociaż WhatsMiner, zobaczcie, też ładnie tu się trzyma. S dziewiętnaście Pro to jest oczywiście S dziewiętnaście zwykły. Powiem w ten sposób, zależy jak się mod-, jakiś trafi model, ale górnicy zwiększają swoje zyski, to trzeba jasno powiedzieć. Prąd oczywiście jest drogi, szczególnie w Polsce, ale powiem szczerze, cena bitcoina rośnie. Zobaczymy, co będzie dalej. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, Ethereum Classic ujawniło, e, wypuściło aktualizację odnośnie tego kontrowersyjnego ataku pięćdziesiąt jeden procent. pierwszego sierpnia we wczesnych godzinach rannych, czy właściwie nocnych, Ethereum Classic było, e, było zaatakowane atakiem pięćdziesiąt jeden procent. Opublikowano blog post na E T C Cooperative. E, atak, e, atakujący zalali sieć e, z blokami, które zostały wykopane offline.
I rezultatem tego było niemożliwość przetworzenia transakcji, doprowadziło to do reorganizacji łańcucha i podzielenia się węzłami. No i cóż można powiedzieć, w chwili obecnej badania, dochodzenie dalej trwa i badają, w jaki sp-, jaki jest pełny zakres zniszczeń, tak można powiedzieć. Oczywiście Ethereum Classic już było wcześniej atakowane w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Było atakowane atakiem pięćdziesiąt jeden procent. Tutaj najbardziej są zagrożone giełdy, które nie mają K Y C. Przechodzimy sobie dalej. Kolejny scam, zobaczcie. Scam i upadek, e, klony, klonów, e, Y F I. E, Y F I, twórca tego Y F I, czyli Andre, Andre Cronje, czy Conje, zachęcił do klonowania i eksperymentowania na tym token. Oczywiście powstało wiele klonów i oczywiście doprowadziło to do masywnych, y, mechanizmów pump and dump. E, oczywiście Y F I, czyli Yearn Finance, to jest oczywiście Yearn Farming Token, który urósł z trzydziestu pięciu do czterech tysięcy dolarów i wiele kryptowalut chce po-, skopiować ten sukces. A wiadomo, że jak się sukces się nie zawsze łatwo kopiuje. I jak to ładnie tutaj określono, divided they fall. Było oczywiście Y F I dwa, e, spadło z tysiąc dwieście czterech do, do dwustu pięćdziesięciu i tak dalej, i tak dalej. No słuchajcie, takie eksperymenty na rynku, e, na rynku będą, będą się, można powiedzieć, e, wydarzały coraz częściej i wy musicie zastanawiać się, na jakiego konia postawicie, bo to wcale nie będzie tak, że traficie dobrze. Może się okazać, że traficie źle i stracicie kasę, także no taki ciekawostka. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Cena bitcoina wypełniła gap na futuresach i byki zmierzają do dwunastu tysięcy dolarów. Oczywiście był tutaj gap na futuresach, ale okazuje się, że cena, zaraz sobie spojrzymy jeszcze oczywiście na CoinPaprikę. E, zobaczmy, jak wygląda Bitcoin jedenaście czterysta, czyli zmierzamy sobie, zmierzamy sobie powolutku do dwunastu tysięcy dolarów. Proszę bardzo, Tone Vays mówi o tym, że jestem bardzo byczy nastawiony, pomimo że zostało to zwalone o tysiąc dwieście dolarów, ale zobaczcie, jeszcze niedawno Bitcoin spadał na poziomy dziewięć, osiem coś, a teraz spadł do dziesięciu, tak? Czyli co, czyżbyśmy podskoczyli półkę wyżej? Powiem wam, ja też jestem nastawiony byczo, ale jednocześnie, jak to się mówi, trzeba, trzeba też czasami świniolisa za futro chwycić i uspokoić emocje, także... Także spokojnie, żebyście, jak to się mówi, zawsze jest dobry moment, żeby long termowo kupić bitcoina, ale jeżeli chcesz grać na krótki termin, to różnie to może być. Przechodzimy sobie dalej. C I O BlockTowera przewiduje, e, iż hiperinflacja może wysłać bitcoina parabolicznie. No to jest żadna filozofia. Hiperinflacja powoduje utratę, utratę wartości fiatów. No to nie to, że bitcoin będzie rósł, tylko po prostu fiaty będą tracić. No.
E, zdanie swoje oczywiście wyraził. Bitcoin może urosnąć dziesięcio albo trzydziestokrotnie, jeżeli powtórzy się coś takiego jak w latach siedemdziesiątych. Ja wcale z tego powodu bym się nie cieszył, bo to, że ja bym wolał, żeby Bitcoin zyskiwał na wartości, a nie fiaty traciły. Co z tego, że fiat? No oczywiście, kto będzie miał w Bitcoinie dużo, ten nie będzie, no nie będzie tracił przynajmniej, tak? No bo Bitcoin będzie stał, no ale co z tego? Co z tego? Przechodzimy sobie dalej. Huobi dołącza, dołącza do japońskiego S T O Association, między innymi z M U F G i dziesięcioma innymi oczywiście graczami. <clears throat> Jest to e, pewne ciało samoregulacyjne, które chce rozwinąć, e, wspiera właściwie rozwój e, tokenów S T O. Nazywa się to oficjalnie Japan Security Token Offering Association, czyli J S T O A, i wspierającym członkiem właśnie jest Huobi, e, jego oddział japoński razem z Zaif, z F X Coinem i innymi graczami, jeśli o to chodzi. Chodzi o to, żeby tutaj wypracować pewne samoregulacje, żeby pomóc właśnie japońskiej agencji F S A, żeby tutaj pozwolili im na robienie legalnie S T O i działania tutaj. Bardzo fajna inicjatywa, to bardzo dobrze działa. W Polsce mieliśmy strumień, ale oczywiście nasze władze wolą Marksa i Lenina, a nie rozwój kraju. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Kolejna informacja z Travali. Travala dodaje sześćset tysięcy, ponad sześćset tysięcy hoteli do swojej platformy kryptobookingowej. I w tej chwili zobaczcie, że ilość akomodacji dostępnych jest ponad dwa i dwa, dwa miliony dwieście tysięcy i można pole-, zamówić dziewięć tysięcy sto dwadzieścia cztery destynacje. Travala bardzo mocno tutaj zawiera partnerstwa różne. No, kto kupił tokeny Travala, to widzi, jak cena. Przechodzimy sobie dalej. To jest ciekawy artykuł, gdzie e, <laughs> gdy regulacje F A T F stają się interesujące i oczywiście mówimy o Afryce. Afryka nie jest dołączona do tego Virtual Asset Regulatory Map just yet, czyli generalnie, najkrócej mówiąc, Afryka na F A T F sika. <laughs> O samym F A T F-ie chodzi tu oczywiście nie tylko o A M L, chodzi o te tak zwane stworzenie W A S P-ów, o standardy, tak zwane travel rule i tak dalej. Artykułu wam nie będę tłumaczył. Afryka bardzo mocno się rozwija, ale powiem wam w ten sposób. F A T F to jest organizacja, która tak naprawdę nie ma żadnej realnej władzy. Kraje mogą się sugerować tymi regulacjami, ale wcale nie muszą. To nie jest tak jak Eurokołchoz, że narzucą, tak, jak kiedyś w Generalnej Guberni, nam i musimy robić, nie? Tutaj troszeczkę jest inaczej, także, ale artykuł do przeczytania, słuchajcie, Af-, Afryka, ja myślę, że to jest czarny koń, jeśli chodzi o rynek krypto. Przechodzimy sobie dalej. A tu już na pewno o tym słyszeliście, kanał Altcoin Daily został usunięty z YouTube'a za promowanie niele-, nielegalnych aktywności. Kanał, który był prowadzony przez braci Arona i Austina, e, Arnolda.
Został usunięty z YouTube'a. Już wcześniej oczywiście YouTube usunął dwa bany, które były wcześniej. I słuchajcie, o, o procesach to już nawet o, o Reply Woźniaka nie będę mówił, powiem w ten sposób. No to są zabawy z algorytmami. Coś algorytm znalazł, to wszystko jest sztuczna pseudointeligencja. Także oni wrócą. Wrócił Kryptoraport, oczywiście tam była wymagana pewna interwencja, ale wrócił Kryptoraport, jest najważniejsze, oni też wrócą. Najgorsze jest to, że YouTube ma to generalnie w dupie. Skamy hulają przed każdym filmem, scam live'y, przed każdym, przed każdym filmem fake reklamy, wyłudzenia i tak dalej. Nie, no ale tam płacą, to tam jest git majonez, nie? A tutaj gówno. Przechodzimy sobie dalej. <laughs> Słuchajcie, zobaczcie. Yy, bitcoinowy model stock to flow jest kompletnym nonsensem, mówi jeden z edytorów Bloomberga. Chodzi o to, że Bloomberg Markets oczywiście zniszczył model stock to flow i oczywiście stwierdził, że źle przewiduje cenę kryptowaluty. Joe Weisenthal mówi o tym, iż rzadkość, rzadko spotykaność wcale nie jest głównym, głównym czynnikiem, czy czynnikiem, który wpływa na cenę bitcoina i nie jest to czynnik, który wpłynie na cenę w przyszłości. Tu oczywiście są jego tweety. Właśnie, że rzadkość, ograniczoność tego bitcoina wcale nie znaczy, że będzie bardziej wartościowy. A, pff, no ja się wcale tam tak ani z jednymi się nie zgadzam, ani nie, nie jaram się tym stock to flow, ani nie mówię Bloomberg wash and go. Także przechodzimy sobie dalej. Dlaczego Bitcoin? Homeland Security zajęło prawie dwa miliardy dolarów w gotówce na lotniskach w przeciągu ostatnich szesnastu lat. I tu jest oczywiście cały, cały artykuł o tym, jak między innymi pan Terry Rowlin stracił osiemdziesiąt dwa tysiące dolarów w postaci swoich oszczędności, gdy leciał sobie, leciał sobie lotem do Pittsburgh, przez lotnisko Pittsburgha i gdzie oczywiście została mu kasa zabrana. Słuchajcie, no to jest właśnie problem gotówki. Gotówkę jest ciężko przewieźć, mogą wam zabrać. Kiedyś, jak to się mówi, jak wam ktoś próbował na, na szlaku, na trakcie zabrać gotówę, to dostał mieczem albo, no, albo zapłacił stówę. Później w kolejnych czasach wiedziano, że z garłacza strzelić, strzelisz, to nie oddasz siano. No i tak to właśnie wygląda. No to jest y, faktycznie, Bitcoina łatwo przywozić. dwanaście słów w głowie zapamiętane. Tererere. Mam go. Przechodzimy sobie dalej. Analitycy mówią, że Bitcoin, Ethereum i X R P będą jeszcze spadać i tu są poziomy, które należy obserwować. Oczywiście nie zdziwiłbym się, gdyby był spadek do dziewięć tysięcy dziewięćset i odbicie natychmiastowe do jedenaście tysięcy dwieście.
Kolejne poziomy to oczywiście Ethereum spadnie poniżej trzystu dolarów. A co z X R P? E, poziomy zero dwadzieścia trzy, zero dwadzieścia dwa, zero dwadzieścia jeden, zero dwadzieścia, zero dziewiętnaście, zero dziewiętnaście, sraty, taty, dupa w kraty. Wsadźcie tą swoją sobie analizę w dupę i sprawdźcie, czy dzięki analizie możecie ugotować zupę. Przechodzimy sobie dalej. Ta, tak wyglądają ceny Bitcoina na bazie i Ethereum, oczywiście na bazie Google Trendsów. Oczywiście, jeżeli poszukamy sobie Bitcoin Price, to dostaniemy ciekawe, e, ciekawe wartości. Każdemu polecam. E, Bitcoin jest królową. Dlaczego nie królem? Dlaczego queen? Dlaczego nie king? No, tu oczywiście są jakieś przewidywania cen i tak dalej. Polecam każdemu wejście na Google Trends i poanalizowanie, jak to faktycznie wygląda. A jak wpiszecie sobie Bitcoin i wybierzecie Polskę, to zobaczcie, co wyniknie i dajcie mi znać. Przechodzimy sobie dalej. Ostatni news dzisiejszego dnia. Ponad dziewięćdziesiąt procent hodlerów Ethereum jest na zysku, jak w momencie, gdy urosła cena. I to jest bardzo fajna informacja. Ostatnim razem taki procent był wysoki w dwa tysiące osiemnastym roku. Ethereum oczywiście zyskuje. Zajrzyjmy na Ethereum, bo nie wiem, czy tu jest. No dobra, E T H trzysta dziewięćdziesiąt trzy, słuchajcie, prawie czterysta dolarów. Zobaczcie, jak to wygląda. dwadzieścia cztery godziny. Zobaczcie, jakie wzrosty. Zobaczcie, E, X R P czterdzieści dwa procent w skali, w skali, w skali siedmiu dni. Co my tu jeszcze mamy? Binance Coin. A ciekawe właśnie te M C O miałem sprawdzić i z tego wszystkiego się zesrałem i zapomniałem. Jeśli chodzi o M C O, dziewięćdziesiąte czwarte miejsce. M C O, słuchajcie, wpompowało, e, wpompowało tutaj nieźle. W ciągu tygodnia, w ciągu miesiąca, w ciągu dwudziestu czterech godzin trzydzieści sześć procent na plusie. <laughs> Zobaczcie, jaki strzał! Jeśli się okaże, że bardziej się będzie opłacało to sprzedać i... Aha, właśnie to w podsumowaniu powiem, żebyście na to uważali. E, a jak wygląda C R O? A C R O właściwie bez zmian. No to słuchajcie, przejdźmy do podsumowania, to podam na początku, poruszę sobie ten temat. Powiem Wam w ten sposób, jeśli chodzi o tego swapa, to liczcie to z kalkulatorem w ręku. Ja wiem, że oni dają dwadzieścia procent bonusu, ale policzcie, czy nie bardziej Wam się będzie opłacało sprzedać na giełdzie i kupić C R O. Może się okazać, że bardziej będzie się to opłacało. Zobaczcie, jak to wypierdzieliło w kosmos. Może bardziej będzie się opłacało to skeszować. Także ostrożnie, przeliczcie wszystko z kalkulator, ołówek w ręku, żebyście później nie żałowali. To jest to. E, wczoraj była oczywiście kryptowalutowa niedziela z Mike'iem, już mówiłem o tym, pojawił się Robert Burneika, e, na czacie. Sprawdziliśmy, to faktycznie był Robert Burneika. Jedna z osób później pisała do niego na Instagramie, on odpowiedział, oficjalne konto na Instagramie. Także słuchajcie, postaramy się zaprosić Roberta, czy na następny live, czy za dwa tygodnie, napiszę do niego maila. Powiem wam, może być taka pompa, że nie można wytrzymać. Także może być fajnie. Mm, bardzo fajnie zasięgi mogą polecić do góry, to jest, to jest fajna rzecz. E, rozstrzygnąłem dzisiaj w status reporcie. Jeżeli ktoś nie oglądał, niech obejrzy, nie będę linka wklejał. Rozstrzygnąłem dzisiaj, mm, albo wkleję w chlas, niech tu wlatuje link status report, jak ktoś nie oglądał. Konkurs, jeśli chodzi o sto dziewiętnasty live.
E, bardzo ciekawa nagroda jest do wygrania właśnie za sto dwudziesty live, kto nie oglądał. sto dwudziesty live dziesięć razy pięćset game'ów. pięćset game'ów piechotą nie chodzi. Ten game tam, nie wiem, ze trzydzieści groszy jeszcze kosztuje pięćset game'ów, to wiecie, no, na, na flaszkę całkiem niezłą starczy. Także zachęcam do oglądania. Zachęcam oczywiście do zwiększania zasięgów, do łapek w górę, do komentarzy, do udostępniania, do tu-, retweetów i tak dalej, i tak dalej. Ja bardzo dziękuję, że zwiększamy się. Słuchajcie, pamiętajcie jedną rzecz. To jest oczywiście na mnie korzyść, bo ja będę mógł mieć lepsze współpracę i tak dalej, więcej kasy i ten, ale pamiętajcie, że to nie jest tak, że ja nie jestem ustawiony na jakieś płatne szkolenia, jakieś grupy i tak dalej. To będzie do Was wracać. Większy zasięg, większy kanał, większe współpracę i na przykład w konkursie, nie wiem, i dziewięć e, procesor, albo na przykład jakiś Ryzen nowy, albo na przykład dwadzieścia, R T X dwadzieścia osiemdziesiąt Ti. No, ja nie widzę problemu, bym bardzo chciał takie, takie rozdawać konkursy. Także ledgery, brajery, numery, srery, pierdery. No także, także tak to wygląda. Słuchajcie, jutro o godzinie dwunastej wlatuje odcinek High Heels of Bitcoin. E, także zachęcam do obejrzenia. Nie będzie premiery niczego, także zachęcam do obejrzenia. No i zasadniczo to chyba tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze newsy. Dziękuję wszystkim patronom, dziękuję wszystkim oglądającym za to, że zwiększacie zasięgi. I tyle właściwie. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, do następnego razu.